Coraz częściej właśnie trafiają tutaj lampy do Mercedesa M L, które są wykonane w technologii LEDowej. Zresztą jest taka tendencja na rynku, coraz więcej aut ma właśnie lampy nie tylko tylnie, ale i przednie wykonane w technologii LEDowej, albo częściowo, albo są to lampy full L E D. I bardzo często się zdarza, że część z tych LEDów przestaje działać, co powoduje taką reakcję łańcuchową. Padają kolejne moduły, aż lampa całkowicie przestaje świecić albo nie działa prawidłowo. Niestety cena nowych lamp powala na kolana. W związku z tym jest rozwiązanie, na które decyduje się coraz więcej ludzi, aby lampy naprawić. Po naprawie lampa wygląda tak. Widać tutaj bliznę po cięciu, bo do procesu wymiany no trzeba się tam, wy, wymiany LEDów trzeba się tam dostać do wnętrza. Samo rozklejanie klosza obudowy wiąże się z dosyć dużym ryzykiem pęknięcia tego klosza, w związku z tym obudowa jest cięta, a później jest pospawana. Po zamontowaniu na aucie całkowicie jest niewidoczne. Oczywiście ogromne znaczenie ma tutaj dobór poszczególnych LEDów. One muszą być identyczne albo mieć taki sam pobór mocy jak, jak jego poprzednik, tak aby komputer nie wyświetlał żadnych błędów.